Reprezentuję Związek Nauczycielstwa Polskiego, bardzo starą organizację, sto dziesięć lat, powstałą w Pilaszkowie przez środowisko wiejskie, nauczycielskie w obronie języka polskiego. sto dziesięć lat to kawał czasu. Staramy się o tę tradycję tego dobrej edukacji, dobrego wychowania. Przez te lata nieśliśmy kaganek oświaty i myślę, że w tej gminie ten kaganek oświaty będzie się nadal palił i będzie dobrze funkcjonował. Głównym zadaniem Związku Zawodowego jest przede wszystkim ochrona praw i interesów pracowniczych. Stąd też nieobojętna jest moja tu dzisiejsza obecność.
Ale tu o uczniach chodzi, nie o prawa pracownicze.
Przepraszam.
Zacznijmy od uczniów może.
Tak, tak, ale dokończę. Ja mówię o Związku Zawodowym. Tak, tak, zacznę.
A my o uczniach byśmy chcieli rozmawiać, nie o związkach zawodowych.
Tak, ale oczywiście w swoim statucie, ale ja pani nie przeszkadzam. Już mówię, ale w swoim statucie mamy przede wszystkim popieranie wszystkich dążeń do rozwoju polskiej edukacji. Dlatego też z wielkim entuzjazmem podchodzimy do wszelkich zmian związanych z podniesieniem jakości edukacji, również kształceniem dzieci bezpiecznym, dobrym na miarę dwudziestego pierwszego wieku. Natomiast ostro sprzeciwiamy się wszelkiej destrukcji, stabilizacji reformy oświaty i jakiemuś chaosowi wprowadzającemu. Jednocześnie jestem samorządowcem, a więc y, też wiem, na, na jakim poziomie i ile wynosi subwencja oświatowa, prawda, ile, jakie są y, budżety samorządów, ponieważ się żywo tym interesuję, nie tylko jako prezes Związku Nauczycielstwa Polskiego, gdzie negocjuję warunki, prawda, y, bytowe nauczycieli, ale również i dzieci. Uczestniczyłam w wielu przekształceniach, w wielu likwidacjach, do których się nigdy nie zgadzałam, placówek oświatowych, bo te małe placówki oświatowe to jest moje serce. Ja rozpoczynałam pracę w takiej małej placówce oświatowej i wiem, że ta placówka oświatowa mała na wsi to nie jest plac, to nie jest tylko szkoła, to jest serce tej miejscowości. To jest, mało tego, to jest miejsce strategiczne, gdzie jakby się coś działo, mieszkańcy mają prawo tam się udać. Jest to nierozerwalnie miejscowość związana z parafią i z życiem mieszkańców. Dlatego ostro sprzeciwiamy się jakiejkolwiek destrukcji. Natomiast mówię, jestem również samorządowcem, więc myślę, że będę takim głosem środka. Głosem środka, ponieważ też znam budżety gmin, i wie, a zwłaszcza w dziedzinie oświatowej. I wszyscy wiemy, ja analizuję corocznie, dostaję wykaz subwencji oświatowej, jaka jest realizowana na terenie powiatu płockiego. I nie wiem, czy z zadowoleniem, czy niezadowoleniem powiedzieć, cieszę się, że organy prowadzące dokładają, ale nie ma organu prowadzącego na terenie powiatu płockiego, który nie dokładałby oświaty. Tak jak tu pan burmistrz powiedział, świetnie było, gdyby ministerstwo, gdyby subwencja oświatowa tylko pokrywała płace nauczycielskie. To już resztę jakby byśmy dali radę, ale w tej gminie akurat nie pokrywa. Nie to, że ja bronię pana burmistrza, bo on się znalazł w sytuacji patowej, zrozumcie. My dzisiaj, cieszę się, że jest nas przede wszystkim dużo, że mam przedstawicieli Rządu, samorządu, bo może jak jest dużo nas, to może wspólnie możemy więcej. Te dylematy, o których dzisiaj tu spotkaliśmy się, mówimy, nie dotyczą tylko gminy Drobin. To będzie w wielu jeszcze innych gminach, bo każdy samorząd ma serce po właściwej stronie i wie, że te placówki chce, żeby istniały. A jednocześnie ma, ma radnych, którzy chcą podejmować decyzje, którzy chcą kawałek drogi, którzy chcą te życie społeczne prowadzić również w różnych dziedzinach. To nie jest wcale takie proste. Myślę, że dzisiaj podyskutujemy dużo, wiele na ten temat, ale trzeba będzie spotkać się w pewnych grupach roboczych, gdzie będą przedstawiciele nauczycieli, rodziców, prawda? Gdzie będą dyrektorzy szkół, które są najbardziej o żywo zainteresowane, przedstawiciele samorządu, związki zawodowe chętnie się włączą w te negocjacje i w tej grupie roboczej usiąść i podyskutować, żeby wypracować coś naprawdę mądrego, bo stanęliśmy przed dużym problemem zrealizowania reformy oświatowej, która nie jest łatwa, zwłaszcza w kontekście małych szkół. I kochani, ja nie chcę przedłużać, bo mówców mamy tu bardzo dużo, na pewno każdy chciałby zabrać głos. Ja mówię z takim głosem środka i spotkajmy się w późniejszym czasie. Dzisiaj wysłuchajmy się nawzajem, jak najbardziej kulturalnie, jak najbardziej weźmy sobie do serca wszystkie racje i spotkajmy się wypracować wspólne stanowisko. Pan burmistrz nie podjął dzisiaj żadnej decyzji. Prowadzi bardzo szerokie, zakrojone konsultacje społeczne z wszystkimi. Z tymi, co chcą tej reformy, z tymi, co nie chcą tej reformy, z tymi, co chcą małych szkół i z tymi, i z tymi innymi, którzy mówią, ta nauczycielka ma tylko troje dzieci i zarabia tyle samo, ja mam dwadzieścia osiem, bo i takie głosy słyszymy. Dlatego trzeba wypracować coś, co będzie pośrodku, co zadowoli wszystkie grupy społeczne, a pozwoli też rozwijać się gminie Drobin. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Pan radny, e, chciałby pan zabrać głos? Już, już, już przekazuję panu dyrektorowi mikrofon.
Dzień dobry Państwu, dziękuję bardzo Panie Przewodniczący za